Jak znaleźć dobrą kryptowalutę do inwestycji? Nie ma wątpliwości, że badanie kryptowaluty może być procesem czasochłonnym. Nieraz zdarzało mi się spędzić cały dzień na analizie jednej kryptowaluty, próbując zrozumieć, czy może być ona warta inwestycji. Nie kupiłabym akcji firmy, o której nigdy wcześniej nie słyszałam, nie mając pojęcia, co ta firma produkuje i w jaki sposób zamierza zwiększać swoją wartość. Dlatego nie zrobiłabym tego samego z kryptowalutą. Ja nazywam się Anna Bednarczyk i od 2014 roku inwestuję w kryptowaluty. Dzisiaj przedstawię, jak osobiście przeprowadzam analizy kryptowalut. Co robię i dlaczego to robię. Następnie zastosuję ten proces do kryptowaluty toncoin, w skrócie TON, i zobaczę, jakie otrzymam wyniki. Najpierw znajduję kryptowalutę na CoinMarketCap i przechodzę na jej dedykowaną stronę. Następnie klikam strona internetowa, aby przejść na oficjalną stronę kryptowaluty. Są trzy rzeczy, na które zwracam od razu uwagę. Czy strona krótko i zwięźle opisuje projekt? Ważne informacje powinny być przedstawione zaraz po wejściu na stronę projektu. Czy istnieje link do pobrania Białej Księgi projektu? Biała Księga to szczegółowy przewodnik po projekcie i powinna dokładnie opisywać, co firma zamierza osiągnąć i jak planuje to zrobić. Czy Biała Księga jest profesjonalnie przygotowana, czy projekt, który przedstawia, ma sens i jest interesujący oraz jak wyjaśnia użyteczność monety lub tokena projektu. Jeśli projekt nie robi imponującego wrażenia w dokumencie, który reprezentuje wizję firmy, to skąd mam pewność, że firma zrealizuje swoje cele? W przypadku Toncoina otwieram stronę. Pierwszą rzeczą, którą widzę, jest szybkie i jasne wyjaśnienie projektu. To dobrze. Link do Białej Księgi jest zarówno w zakładce Learn, na górze strony, jak i na dole. Uważam, że idea stojąca za Toncoin jest interesująca i może rzeczywiście pomóc w rozwoju blockchaina jako całości. Biała Księga dokładnie opisuje potrzebę tego projektu, sposób, w jaki toncoin zamierza go wdrożyć oraz użyteczność tokena, przynajmniej w tych częściach, które zrozumiałam.
Często podczas analizy projektów szukam w sieci recenzji Białej Księgi i czytam kilka opracowań projektu oraz użyteczności tokena, które używają mniej technicznego języka. I tak samo zrobiłam w przypadku Toncoina. Z moich analiz wynika, że token Toncoin stał się natywną kryptowalutą TON, ułatwiając operacje sieciowe, transakcje i interakcje z aplikacjami Telegram. Toncoin służy również jako środek płatniczy za dodatkowe usługi TON, takie jak TON Storage, TON Proxy i system nazewnictwa TON. Projekt staje się popularny, a cena tokena może rosnąć. Projekt przeszedł moją pierwszą analizę i wzbudził moje zainteresowanie. Teraz zadam sobie kilka podstawowych pytań dotyczących jego strony internetowej. Te pytania mogą wydawać się trywialne lub oczywiste, ale odpowiedzi na nie wiele mówią o dbałości projektu o szczegóły oraz jego profesjonalizmie. I tak, czy zaprojektowana strona internetowa, logo i branding firmy są profesjonalnie wykonane. W przypadku Toncoina układ jest czytelny i prosty, a logo i branding są profesjonalne i spójne. Kolejne pytanie to, czy istnieje blog i czy jest aktualizowany na bieżąco. Chcę być na bieżąco z działaniami projektów, w które inwestuję. Jeśli nie starają się na bieżąco aktualizować własnego bloga, to może to świadczyć o tym, że nie przywiązują wagi do komunikacji ze swoją społecznością. Na stronie jest blog i na bieżąco pojawiają się wpisy. Kolejne pytanie, czy istnieje możliwość kontaktu z deweloperami? Chcę wiedzieć, że osoby odpowiedzialne za projekt są rzeczywiste i dostępne dla społeczności. Na stronie Toncoin jest możliwość napisania wiadomości e-mail do deweloperów. Kolejne pytanie, czy istnieje możliwość zapisania się do newslettera? Dla rozwijającej się społeczności ważne jest utrzymywanie relacji na bieżąco. Na stronie nie ma możliwości zapisania się do newslettera, ale jest możliwość do dołączenia do różnych grup na Telegramie. Wszystko przejrzałam. Jak dotąd wszystko wydaje się w porządku. Nie ma żadnych sygnałów ostrzegawczych, które by mnie skłoniły do pomyślenia, że projekt jest źle zarządzany lub jest oszustwem.
W świecie kryptowalut pojawia się wiele oszustw. Teraz wracamy do CoinMarketCap i kontynuujemy badania. Tym razem kliknę Explorer, co pozwoli mi zobaczyć transakcje i portfele danej kryptowaluty. Czy ta kryptowaluta działa na własnym blockchainie, czy jest to token na innym blockchainie? Jeśli kryptowaluta działa na własnym blockchainie, jest bardziej prawdopodobne, że jest to waluta, a nie token używany w ramach konkretnego projektu. Tworzenie własnego blockchainu wymaga dużych nakładów na marketing i zdolnych programistów, aby osiągnąć sukces. Jeśli kryptowaluta istnieje na blockchainie innej kryptowaluty, oznacza to, że bardziej zależy jej na wykorzystaniu technologii blockchain niż na tworzeniu jej od podstaw. Toncoin ma własny blockchain i za sprawą Telegrama, który na początku współpracował z Toncoinem, zbudował ogromną sieć użytkowników. Ciągle przybywają nowi deweloperzy. W ciągu 2 miesięcy dołączyło ponad 6% osób więcej do projektu. Kliknięcie Explorer przeniosło mnie na stronę bscscan.com, która jest narzędziem do badania blockchaina Ethereum. To mówi mi, że Toncoin jest tokenem popularnym i aktywnie rozwijanym blockchainie, więc nie ma tu powodów do obaw. Na CoinMarketCap przyszedł czas kliknąć kod źródłowy. Czy kod jest dostępny jako otwarty kod źródłowy, tak zwany open source? Jeśli tak, będzie łatwiej sprawdzić, czy rozwijają się prace nad projektem, a członkowie społeczności będą mogli dokładnie przeglądać kod, aby ocenić, czy wykonywana praca jest wartościowa. W Toncoin jest otwarty kod źródłowy, ma aż 68 repozytoriów. Można zobaczyć na bieżąco, jak rozwija się projekt. Na CoinMarketCap przejrzę wykresy cen danej kryptowaluty, kapitalizację rynkową, wolumen handlu oraz dostępną i całkowitą podaż tej kryptowaluty. Czy kapitalizacja rynkowa tej kryptowaluty jest wysoka czy niska? Zbyt wysoka kapitalizacja może sugerować, że cena już osiągnęła szczyt i może nie warto inwestować.
Zbyt niska kapitalizacja może oznaczać, że przegapiłam coś oczywistego, co odstrasza innych inwestorów. Trudno jest ocenić, czy toncoin jest przeceniony, czy niedoceniony na nieprzewidywalnym rynku, który cechuje się bezprecedensowym poziomem spekulacji. Ostatecznie zależy to od Twojej osobistej opinii, czy uważasz, że projekt jest przeceniony, niedoceniony, czy ma rozsądną cenę. Kolejne moje pytanie, czy kryptowaluta ma znaczny wolumen w porównaniu do swojej kapitalizacji rynkowej? Osobiście, gdy widzę wolumen obrotu przekraczający 1% kapitalizacji rynkowej danej kryptowaluty, czuję, że ma ona dużą aktywność handlową. Obecnie toncoin ma kapitalizację rynkową wynoszącą 19,33 miliarda dolarów i wolumen obrotu w wysokości 270 milionów dolarów. To prawie 1,4 kapitalizacji rynkowej. Dla mnie jest to ok. Jaka jest całkowita podaż w porównaniu do całkowitego obrotu, tak zwany circulating supply? Jeśli istnieje ogromna całkowita podaż i niewielka dostępna podaż, to sugeruje mi to, że w przyszłości do dostępnej podaży może dołączyć więcej monet, co może spowodować spadek ceny monety. Obecnie dostępna podaż toncoin wynosi 2,4 miliarda, a całkowita podaż wynosi 5,04 miliarda. Te pozostałe 2,6 miliarda monet mogą być potencjalnie wprowadzane na rynek w przyszłości i spowodować spadek ceny. Dużo z tej ilości jest w stakingu, dlatego nie obawiałabym się tego scenariusza. Kolejne pytanie, jak zachowywała się cena od momentu utworzenia kryptowaluty? Czy podąża za ogólnymi ruchami na rynku, czy też ma odchylenia? Czy cena wydaje się rosnąć, spadać, czy utrzymywać się na stałym poziomie? Porównywałam ceny tokena z cenami Ethereum. W tym samym okresie toncoin trochę podążał za ceną Ethereum, ale też miał swoją własną wytyczoną drogę. Ostatnie ruchy sugerują rosnące zainteresowanie Toncoinem. Dalsze analizy mogą pomóc zrozumieć, dlaczego tak się dzieje. Kim są ludzie stojący za projektem? Jeśli trudno jest dowiedzieć się, kto pracuje nad projektem, jest to duży sygnał ostrzegawczy.
Jak można wiedzieć, czy twórcy i programiści projektu są wykwalifikowani i godni zaufania, jeśli nawet nie wiadomo, kim są? Czy zespół odpowiedzialny za projekt jest wymieniany na stronie internetowej? Lista ich prawdziwych, pełnych imion to absolutne minimum. Musisz wiedzieć, że są to realne osoby, które nie boją się pokazać zaangażowania w projekt. Czy mogę znaleźć członków zespołu na LinkedInie? Nie jest trudnym zadaniem stworzyć fałszywy profil na LinkedInie, dlatego sprawdź również, czy profile twórców wydają się prawdziwe, na przykład czy mają w kontaktach innych profesjonalistów w danej dziedzinie. Czy członkowie zespołu wydają się być kwalifikowani, aby osiągnąć sukces w tym, do czego się wybierają? Ważne jest, aby dowiedzieć się, czy mają doświadczenie w odpowiednich branżach, a najlepiej w technologii blockchain. Czy istnieje dobre zróżnicowanie w liczbie programistów, specjalistów do spraw marketingu, pracowników finansowych i tym podobne. Zespół składający się z 30 programistów może stworzyć doskonały produkt, ale jeśli nie mają odpowiednio wykwalifikowanych osób do jego promocji, to jak ktoś dowie się o nim? Dlatego ważne jest, aby zespół projektu obejmował różne kompetencje i umiejętności. Czy członkowie mają doświadczenie jako przedsiębiorcy? Wiedza, czy posiadali wcześniej inne firmy, które prowadzili z sukcesem, czy jest to ich pierwsza firma, może dostarczyć pewnych wskazówek odnośnie szans na sukces projektu. Członkowie zespołu Ton Foundation są wymienieni na stronie. Nie miałam problemu ze znalezieniem kilku członków zespołu na LinkedInie. Niektórzy mieli ponad 500 kontaktów z innymi użytkownikami tej strony, co sprawia, że jest mniej prawdopodobne, iż są fałszywymi profilami. Przejrzałam stronę zatrudnienia wielu członków zespołu i jest wystarczająco dużo doświadczenia i kwalifikacji wymienionych w ich profilach na LinkedInie, co daje mi pewność co do ich umiejętności. Wydaje się, że istnieje niemal równy podział między programistami a innymi rolami, co jest zdrowym podejściem do równoważenia zespołu. Prezydent Steve Yoon był wcześniej inwestorem w innej firmie i osiągał sukcesy. Historie pozostałych członków są całkiem ciekawe i dają obraz dużych kompetencji i doświadczenia.
I czy projekt ma plan rozwoju na przyszłość? Brak takich informacji wiąże się z większym ryzykiem inwestycji, ponieważ bez tego nie mamy wytycznych do śledzenia postępu projektu. Nie możemy się dowiedzieć, czy firma idzie zgodnie z harmonogramem rozwoju. Na stronie ton.org jest przedstawiony plan rozwoju, a także historia dokonań. Dobry znak dla projektu. Jaka jest konkurencja danego projektu kryptowalut? Jeśli istnieją inne firmy pracujące nad podobnym projektem, które mają lepsze zespoły, więcej pieniędzy i lepsze kontakty. Jeśli konkurencja wydaje się działać mądrzej i szybciej, to mogą zasługiwać na przyjrzenie się konkurencji pod kątem inwestycji. Nie znalazłam wiarygodnej konkurencji dla Toncoina. Czy istnieje aktywna społeczność, która dyskutuje o projekcie i kryptowalucie? To ważne, aby projekt zdobył uwagę w mediach społecznościowych i nie tylko. Jak inwestorzy mogą się dowiedzieć o kryptowalucie? Toncoin zdobył ogromną społeczność dzięki integracji Toncoina z ogromną bazą użytkowników Telegramu liczącą 700 milionów aktywnych użytkowników miesięcznie. To daje mu ogromną przewagę. Jakie wyniki przynosi wyszukiwanie wiadomości na temat danej kryptowaluty? Czy jest ich dużo, mało i czy są pozytywne, czy też negatywne? Jeśli media nie raportują o projekcie, może to oznaczać, że jest on poza zainteresowaniem, co może być świetne, jeśli odkryłeś coś wyjątkowego. Albo że nikt nie chce czytać i dyskutować na ten temat. Oczywiście to nie jest dobra wiadomość. W przypadku Toncoina jest mnóstwo artykułów w mediach społecznościowych. Wiele osób obserwuje i komentuje projekt, szczególnie na Telegramie. Na YouTubie można znaleźć wiele ciekawych recenzji. To dobra wiadomość. Możesz wykorzystać te 23 kroki jako punkt wyjścia do dalszych badań, które pomogą Ci ocenić, czy projekt jest wart Twojego czasu i inwestycji. Oczywiście istnieje wiele innych sposobów analizy projektów oraz inne wskaźniki, które warto wziąć pod uwagę przy podejmowaniu decyzji inwestycyjnych. Twoje przeczucia i intuicja będą się doskonalić w miarę zbierania informacji i zdobywania doświadczenia na własną rękę. Kontynuuj naukę i analizuj, a może właśnie odniesiesz wielki sukces. Ja na Toncoinie zarobiłam już całkiem sporo, bo kupowałam po 2,4 a teraz kosztuje 7,96. Był moment, że był już powyżej 8 dolarów. Zasubskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym tygodniu.